Hej, cześć, witajcie, witam was w pierwszym odcinku vloga na moim kanale. Jest ze mną dzisiaj Robson.
Oczywiście siemaneczko. Tak, nagrywam dzisiaj.
Link będzie w opisie do jego kanału. Dzisiaj pogadamy o nie wiem o czym, więc
Także wiecie. Nagrywamy na raz, dwa, trzy! Okej.
dawajcie pytania, będziemy nagrywać vlogi, nie wiem, Q&A na przykład z Robsonem, z moimi kolegami.
I Q&A. Oczywiście. Na moim kanale co najmniej będą 3, 4 serie, 5 serii.
No,
Minecraft, The Crow, NFS i Hero Zero.
Minecraft na pewno.
Lub ewentualnie League of Legends.
Hero Zero pewnie będziemy razem nagrywać, bo ja też będę nagrywał Hero Zero, więc no, będzie fajnie. Nie powiem, że nie narzekam, nie narzekam.
No.
Od razu mówię, nie narzekam.
Dobra, dobra.
Więc nie wiem, czy sobie nie kupimy jakiejś fajnej gry na multi i będziemy nagrywać.
Także wiecie. No, mówiłem tak jak będzie seria z The Crow.
No, The Crow, no nie.
NFS Rivals.
CS może.
Nie, CS nie. No dobra. Także wiecie.
Także wiecie, więc no, cześć, pa, widzimy się wkrótce.
Się w kolejnym odcineczku. Pa, pa.
Pa, pa. Cześć!